Słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać nasz nowy produkt ajwar. To jest pasta bałkańska. Ona zrobiona na bazie pieczonych baklażan. Tu jest baklażany, słodka papryka, przyprawy, czosnek, cebulka, ale bardzo dużo autorska mieszanka przypraw. Zobaczcie, jak ten ajwar można wykorzystać. Dzisiaj chciałam Wam to pokazać, bo nie wszyscy, dużo pytań jest, co to jest ajwar, z czym go jest, do czego on się nadaje. Dlatego tak przygotowałam taką deskę, żeby pokazać, z czym jego można zjeść. Na przykład ono się nadaje jako dip. I dip do warzyw. Na przykład bierzemy seler, bierzemy, jemy, smakowicie to smakuje. Marcheweczka, ogórek, każde warzywko. Tak samo można zrobić na przykład pieczywo, chlebek. Albo taki chlebek z pomidorami, ma wysoką zawartość błonnika, lub taki żytni, lub taki chlebek. I smarujemy, smarujemy i wykorzystujemy jako mazidło tak zwane. Tak, on jest gęsty, także mm, z takim chlebkiem super. Nadaje się do kiełbaski, do mięs pieczonych, do syru długo dojrzewającego lub feta, lub twaróg, też bardzo fajnie komponuje się, nawet z jabłkiem. Słuchajcie, można jego dodać do jabłka. Co tutaj w składzie jest? <clears throat> Jak mówiłam, same baklażany, grillowane i pieczone, zmiksowane, słodka papryka, trochę słodkiej papryki chili, czosnek, cebulka, trochę pomidorów i wszystko zmiksowane i z tego powstała pasta, oczywiście przyprawiona przyprawami. Ona jest idealna w ogóle jako przekąska, tak na szybko. Jak nie macie co zjeść, no to taki dodatek gotowego dania też można wykorzystać lub ładnie podać na stół dla gości, lub jak przyjdzie rodzina, lub bliski przyjaciół i po prostu zrobić taką deskę. Do każdego on się nadaje i każdym, każda potrawa, każdy po prostu lub chlebek, lub kiełbaska, lub serek nabiera zupełnie innego smaku, bo się łączy ten smak. To w ogóle pasta jest bałkańska. Ona bardzo, bardzo, bardzo popularna w krajach bałkańskich. W Bułgarii ona się nazywa lutynica. Byłam w zeszłym roku w Bułgarii. Codziennie chodziliśmy do sklepu, kupowaliśmy Tą pastę. W Węgrach lub no, na Bałkanach to się nazywa ajwar. On wam jest w sklepach te ajwary, tylko one jest różne, bo prawdziwy ajwar robi się, że siedemdziesiąt procent jest bakłażanów i dodatek jako słodka papryka. Niektórzy robią, że najwięcej jest słodkiej papryki, bakłażanu tylko troszeczkę. Ja w ogóle uwielbiam bakłażany pod każdej postacią. Dla mnie sezon bakłażanów to raj na ziemi. Także zapraszam do skorzystania, a chcę powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz, że do końca miesiąca, do trzydziestego pierwszego października mamy promocję, rabat dwadzieścia procent na pierwszych, dla pierwszych klientów, jakich chcą degustować, spróbować tego nowego smaku. Jest dwadzieścia procent rabatu, regularna cena tej pasty kosztuje czternaście złotych, do trzydziestego pierwszego października obowiązuje cena jedenaście złotych. Także zapraszamy serdecznie na stronę smak i aromat kropka com w kategorii przetwory i w kategorii promocja. Spieszcie się, spróbujcie i sami napiszcie opinię, co też jest dla nas bardzo ważne. Dzięki, cześć!